Jazda konna przynosi nieopisaną przyjemność dla jeźdźca
Frajda z, z takiej jazdy, wolność, poczucia wolności.
w kontakcie z budzącą się przyrodą, w kontakcie ze zwierzyną polną, dziką, złączenie się w jedno jeźdźca i konia.
Gdy wsiadamy na konia i przykładowo wyjeżdżamy w teren, wyjeżdżamy w las, poczuć taką prawdziwą, nieodzowną wolność.
Paweł Guzy, prezes Klubu Jeździeckiego Equistro Wierzewice i jednocześnie prezes Stowarzyszenia Oddział Kawalerii Ochotniczej w barwach dwudziestego Pułku Ułanów imienia Króla Jana trzeciego Sobieskiego. Powiedzmy, historia Klubu Jeździeckiego Equistro zaczęła się w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Wówczas to y, powstał ośrodek jeździecki.
Nazywam się Adam Bednarz, jestem członkiem orkiestry, a także ułanem. Czynnie i aktywnie jeżdżę konno. Do orkiestry trafiłem poprzez obecnego kawalerzystę pięć lat temu. Spodobało mi się to i postanowiłem, że, że chcę spróbować rozwijać swoje umiejętności jeździeckie.
Kultywujemy tradycję właśnie wymienionego dwudziestego Pułku Ułanów w każdej dziedzinie, w jakiej angażował się tenżeż pułk kawalerii w okresie międzywojennym. Zajmujemy się tutaj przygotowaniem pod względem zarówno mentalnym, jak i fizycznym i historycznym działalności samego stowarzyszenia, czyli szkolenia, czyli udział w oprawie świąt narodowych.
Jak i także mniejszych, lokalnych. Zazwyczaj bierzemy je wspólnie, to znaczy oddział ułanów, także orkiestra.
drugiego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku poranek przyniósł nam przykrą niespodziankę. Olbrzymi pożar, przy gaszeniu którego zaangażowanych było siedemnaście zastępów Straży Pożarnej, strawił nie tylko okrytą ujeżdżalnię, ale również całą bazę pokarmową na cały rok dla pięćdziesięciu stacjonujących tutaj koni. Wielkim zdziwieniem była dla nas tak szybka reakcja Narodowego Instytutu Wolności i propozycja pomocy finansowej dla pogorzelców, jakim to stał się nasz klub. W ramach projektu Wsparcie Doraźne Klubu Jeździeckiego Equistro Wierzawice otrzymaliśmy dofinansowanie z programu PRO pięć. Mogliśmy zakupić sporą część utraconego siana i zapewnić tą bazę pokarmową na sporą część roku dla naszych koni. W okresie międzywojennym każdy z czterdziestu pułków kawalerii posiadał swoje sekcje sportowe. My również takową posiadamy.
Każdemu polecałbym spróbować jazdy konnej, zarówno tym najmłodszym, jak i tym starszym. Możemy się oderwać od świata cyfrowego.
Odczuwanie tych przyjemności z tej jazdy konnej no jest rzeczą neo, nieopisaną.
Osobiście moją ulubioną formą spędzania czasu są właśnie wyjazdy, gdy na rajdach, na wszelkich wyjazdach po prostu przy dźwiękach gitary wspólnie śpiewamy stare kawaleryjskie utwory.
Największe szczęście w świecie na końskim siedzi grzbiecie.